Nie będzie teraz. Chłopaki, czemu wy się kłócicie? Od paru dni.
My się nie kłócimy.
No jak nie?
Jak nie, jak nie się nie kłócicie? To też na filmach słychać.
A nie, to nie kłótnia.
Jak nie kłótni?
To rozmowa.
Krzysiek, a razem lajta poprowadzicie, czy nie poprowadzicie z Wojtkiem?
To zależy od Wojtka. Pytaj się Wojtka.
Nie, Wojtek, mu, Wojtek mówi, że to ty się denerwujesz.
Tak.
Że on się
Jeżeli...
Ja, ja,
denerwuje, że on mówi, że...
Dobra, już się wytłumaczę.
ja dla ciebie mówię, weź wyłącz telefon.
Cicho.
No.
Już się wytłumaczę. Jeżeli, jeżeli widzowie,
To, że ogółem, że widzowie non stop będą obrażać.
jeżeli widzowie przestaną mnie
No.
Oni specjalnie to robią, żeby się ogółem
obrażać, wiesz,
No.
wkurzać.
zrozumieją raz na zawsze, a one chcą, żeby lajta było, a na lajcie dla nich jest szansa.
To nie będę tu robił już.
Ale ty może ich przegadać musisz, Krzysiek.
Co?
Przegadać ich musisz. Jak... Bo są tacy, co cię nie obrażają, a są tacy, co cię obrażają.
Ich tych, co nie obrażają, nie przekonasz.
A to ja wiem, że...
One mają w głowie pokręcone.
A to ja wiem, że ich nie przekonasz. Ale możesz ich wyśmiać.
Co?
Wyśmiać ich możesz. Ale oglądałem takiego lajta, tam z Fiodorem chyba. Jakiś stary lajt taki był, że ty, ktoś tam cię obraża, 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 a ty się z niego śmiejesz.
No.
Mówisz na przykład dziękuję za pięć złotych, ale to, co ty powiedziałeś, to nie dziękuję, czy coś tam. Albo tak jakbyś nie słyszał, udajesz, wiesz.
No, wtedy, wiesz, e, inne miałem sposoby, a teraz inne. Nie, e, inne nastawienie coś, nie wiem.
Inne, inne nastawienie, tak? A teraz nie chciałbyś, tak? Żeby cię obrażali, z tego wynika.
Nie chcę, nie chcę. Dlatego, że wiesz, nawet mam list haniebny, mogę, ale nie chcę czytać.
Rozumiem. No. A to mamy nie czytać listów.
Nie, przepraszam bardzo.
No.
Wiesz.
Nawet dzielnicowa powiedziała, nawet opieka mówiła i inni mówią, że dostajesz listy, żeby to, tego, tych listów nie wrzucać na żaden kanał.
A niech się Wojtek wypowie teraz. Nie czytać na kanale. Tak słyszałem.
Tak.
To, to Jacek tak mówił. Tak jest.
Ale powiem tylko o, o tym liście, bo już nagrałem, że yy, haniebny jest i koniec.
Ale bo przysyłają dalej listy obrażające cię. O to chodzi, tak?
Jedna osoba przysłała.
Nieładnie. Znaczy się.
Ja podejrzewam, że ona tutaj mieszka w Białymstoku. Ona napisała, że Suwałk jest, ale to nieprawda, bo ona jest tutaj.
Mhm.
Bo ja e, wiem, to starsza osoba i starszy mężczyzna. Z tego powodu domyślałem się, że o takim imieniu, co napisała w liście, to ze mną pracowała w P S S-ie. W Trójce była kasjerką.
A. Mhm.
Tak.
A to nie zdradzajmy szczegółów, bo RODO, dobra.